Monika Kubiaczyk do mnie dołączyła.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Teraz to już na pewno wieczór, bo już chyba w całej Polsce ciemno.
Tak.
O, mamy tutaj, proszę bardzo, przykład Kraków. No i tak wygląda pięknie. I pogoda chyba też tam mimo wszystko na razie dopisuje, bo widać, że nawet ci spacerujący mają jeszcze takie dość letnie ubrania.
Tak. Z pewnością jest jeszcze ciepło. Noc co prawda nigdzie nie będzie już tropikalna, ale na południu siedemnaście osiemnaście stopni, czyli i tak, i tak bardzo ciepło. Za to taką spokojną, chłodną noc do wyspania będą mieli mieszkańcy Suwałk. Tam po fali upałów teraz, jak się otworzy okno w nocy, no to będzie można naprawdę odetchnąć z ulgą. Ja akurat tak lubię, jak śpię i taki chłodek wlatuje do sypialni, więc absolutnie na krańcach północno-wschodnich myślę, że pod tym kątem noc będzie przyjemna i ten upał odpuści w kolejnych dniach. Na północy Polski właśnie, na południu będzie cały czas gorąco, co też ma swoje odzwierciedlenie w temperaturach minimalnych, a mianowicie piętnaście, siedemnaście, osiemnaście stopni tej nocy. Dodatkowo zanikające w ciągu kolejnych godzin, myślę, że pierwsza, druga już nie powinno padać. Pojawi się deszcz, pojawią się duże, ale, burze, ale w drugiej części nocy już będzie pogodnie, tak jak na pozostałym obszarze. Zobaczmy teraz, co w ciągu dnia, bo to chyba interesuje bardziej wszystkich. Kołobrzeg i dwadzieścia jeden stopni, jeszcze cieplej w Gdańsku, a najcieplej na Nizinie Szczecińskiej. Aura naprawdę pogodna, nieco więcej chmur w Poznaniu i z tych chmur przelotnie słabo popada w ciągu dnia deszcz. Sprawdzamy, co w miejscowościach położonych nad morzem i tutaj tydzień nie dość, że się dobrze rozpoczął, no to jeszcze jego kontynuacja jest naprawdę wyśmienita. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy stopnie to temperatura powietrza, osiemnaście, nawet dwadzieścia dwa stopnie w Łebie to temperatura wody. Kto zaczyna teraz wakacje nad morzem, zazdrościmy, bardzo proszę korzystać z tej pogody. dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem stopni, tyle na północnym wschodzie i tutaj słońca nie zabraknie. Na Mazowszu, a także na południu Podlasia rozpogodzenia do bezchmurnego nieba, wiatr słaby i umiarkowany. I sprawdzamy teraz Suwałki, Augustów, Mikołajki, Węgorzewo, a także Giżycko. Bardzo pogodnie, bardzo ciepło, chociaż już tak przyjemnie ciepło, nieupalnie, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni i temperatura wody też na bardzo wysokim poziomie. Na południu jeszcze upalniej, ale tutaj też trochę popada, to na południowym zachodzie. Na południowym wschodzie całkiem pogodnie z temperaturą od dwudziestu ośmiu do trzydziestu stopni. Tutaj jeszcze przez kilka dni będziemy musieli zmagać się z upałem, tak jak też na Opolszczyźnie, Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej. Tu jutro w godzinach popołudniowych nadciągną deszczowo-burzowe chmury, także może być chwilami dość niebezpiecznie. Mowa tutaj o silnym wietrze przy burzach, ale też będziemy mogli liczyć na sporą ilość takich słonecznych godzin.
No trochę lepiej zaczynają wyglądać te prognozy po tym ponad tygodniu upałów. W końcu trochę odetchniemy, także dziękuję ci za te prognozy.
Tak. Bardzo mi miło takie przekazywać.
<laughs> Bardzo ci dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.
Monika Kubiaczyk ze mną. Dobry wieczór i czas oczywiście na prognozę pogody i ta, no można powiedzieć, że trochę jednak napawa optymizmem, bo już ta temperatura zaczyna no, lekko spadać, bo dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni to nadal bardzo ciepło, ale już no, jednak to nie jest trzydzieści cztery, więc troszeczkę zaczynamy oddychać spokojniej i trochę chyba czas jednak na to, żeby się wyspać też w normalnej temperaturze, bo i w nocy było naprawdę bardzo, bardzo ciepło.
Dobry wieczór. Tak. Dokładnie. Tak. Tak, dwójka z przodu w ciągu dnia to zdecydowanie takie nasze polskie lato, a jedynka z przodu w nocy to też idealne warunki do spania, ponieważ dwadzieścia parę stopni i zero ruchu powietrza. No nieprzyjemnie było przez te ostatnie kilka nocy, nocy tropikalnych. W tym momencie robimy oddech, szczególnie na północy Polski, gdzie temperatura w nocy mocno spadnie w porównaniu do tej ostatniej, bo w Suwałkach na poziomie jedenastu stopni. Na południu noc na poziomie siedemnastu osiemnastu. W ciągu dnia cały czas na południowym zachodzie będą pojawiały się wartości powyżej trzydziestu stopni w, kolej-, w kolejnych dniach, ale upał odpuści na północy Polski. Tam dwadzieścia parę, nad morzem dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Jeżeli chodzi o Warszawę, to około dwudziestu ośmiu stopni. Nadal jesteśmy w zasięgu układu wysokiego ciśnienia, a to oznacza, że na przeważającym obszarze będzie pogodnie i słonecznie, ale od zachodu dociera do nas nieco chłodniejsze, choć nadal ciepłe powietrze polarno-morskie pochodzenia zwrotnikowego. I tak w Warszawie, tak jak już wspomniałam, dwadzieścia osiem stopni. U naszych zachodnich sąsiadów bardzo podobna temperatura, tak samo w Kijowie. Budapeszt, tu już robi się gorąco, trzydzieści siedem. Prawdziwy upał jutro w Rzymie, tam czterdzieści stopni, a kontrastowo widzą Państwo Moskwę, tam zaledwie szesnaście i też aura pochmurna i deszczowa. W nocy od jedenastu do około siedemnastu osiemnastu stopni. Na południu ta noc będzie najcieplejsza i też w pierwszej jej części przyniesie opady deszczu i wyładowania atmosferyczne, które z godziny na godzinę będą zanikać. Do rana już powinno być spokojnie, jednak w ciągu nocy i nad ranem w Suwałkach mogą osadzać się mgły, które będą ograniczać widoczność, także szczególna uwaga dla kierowców, uważajmy. I co będzie działo się jutro? dwadzieścia osiem stopni w Warszawie, dwadzieścia dziewięć na ziemi świętokrzyskiej i im dalej na południe, a właściwie to na południowy zachód, tym będzie robić się upalniej. trzydzieści dwa stopnie pokażą termometry w Opolu, a także w Katowicach i też na południowym zachodzie aura będzie odbiegała nieco od tej w pozostałych częściach Polski, a mianowicie po południu spodziewamy się wyładowań atmosferycznych, opadów deszczu, a także silnego wiatru, który będzie towarzyszył burzom.
E, Deszcz popada również w Poznaniu, a także na ziemi lubuskiej, jednak będą to skromne, przelotne, słabe opady. Najpogodniej, najsłoneczniej będzie na krańcach wschodnich, między innymi w stolicy. Rozpogodzenia do nawet bezchmurnego nieba i przyjemne wartości na termometrach dwadzieścia cztery na, na Podlasiu, a także na Warmii i Mazurach. Bardzo podobnie na wybrzeżu, w centrum nieco cieplej i nadal pogodnie. Uwaga kierowcy, tam gdzie spadnie deszcz, tam oczywiście drogi miejscami mogą być śliskie. Dodatkowo wiatr podczas burzy może łamać gałęzie, także warto też auto zaparkować w bezpiecznym miejscu. I zobaczmy, co w kolejnych dniach. Środa i czwartek przyniosą naprawdę bardzo dużo słońca i przyjemne wartości na termometrach. W środę od dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu, w czwartek bardzo podobnie dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i piątek, sobota, niedziela, które no już mniej napawają optymizmem, ponieważ widać, że wzrośnie zachmurzenie i z tych chmur w sobotę i w niedzielę spodziewamy się sporej ilości opadów, a także mogą przechodzić burze. Takie słoneczne miejsca w ten weekend to południe w sobotę, a także wybrzeże w niedzielę. Temperatura też w weekend trochę wzrośnie, na południu znów zrobi się upalnie, ale na północy cały czas dwadzieścia parę stopni i też słońce na weekend na wybrzeżu. Miejmy nadzieję, że te prognozy długoterminowe się sprawdzą.
W sumie sporo dzieje się w tej pogodzie, także dobrze, że jesteś z nami i nam to wszystko na bieżąco przekazujesz.
Bardzo.
To była Monika Kubiaczyk.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.